Dzieje? Kto zgasił światło? Myszku!
Co jest? Co w trawie piszczy?
Myszku!
Bobrze!
Myszku!
Bobrze!
Myszku!
Bobrze, gdzie jesteś? Widzę tylko jakąś gadającą torbę.
No to chyba właśnie ja.
Fajne, zabawne!
Wcale nie zabawne. Ja się tak nie chcę bawić. Już trzeci tydzień siedzę w domu i mówię sobie, wyjdę, bo jest dzień. A nagle ktoś znowu zrobił noc. Myszku, czy to aby nie kolejny z twoich szalonych pomysłów?
To nie ja! Jak bobra kocham! I po prostu coś ci się do twarzy przykleiło.
Ojej, i co teraz?
Co teraz, co teraz? Wiem. Kichnij!
Ale ja nie umiem tak na zawołanie.
Nie umiem na zawołanie. A masz na coś uczulenie?
Tak, na twoje szalone pomysły.
To pomyśl o moim najbardziej szalonym pomyśle i kichnij.
Najbardziej O, mam, dobra, uwaga. Chodź. A, dziękuję.
I w jeziorze rybka przezeń żyć nie może. Plastik oceany dusi. My mówimy, że nie musi.
Sztuczne są tworzywa sztuczne.
Nie przyjmują się w przyrodzie.
Taki żarcik. Ha, to lecę dalej.
Nie, poczekaj.
Orzeszek?
Jesteś potrzebna!
Ja potrzebna. A komu ja jestem potrzebna?
Eko Bobri.
Boże, ekologii, światu jesteś potrzebna. Widzisz te śmieci?
Widzę. Człowiekowie je tu przynieśli.
Ludziowie.
Ludzie, chodzi o to, żebyś się dowiedziała, co z tymi śmieciami zrobić, bo one tu tylko przeszkadzają.
Czekaj, chyba wiem.
Wiesz?
Tak, wiem. A kysz, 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 kysz. A kysz, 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 próbowałem. Wiem, po dobroci. Śmieci, śmieciuszki.
Po dobroci też.
I co?
I nic.
I nic.